Tak? Ta jest, bo ona jest troszkę inna od...
Tak, czyli tu musi być powyżej cztery siedemdziesiąt pięć.
Tak.
No pewnie, że się denerwujemy. <clears throat> Nawet nieraz bardziej niż nasi dyplomanci. A te całe obrony, ta cała wystawa to dla nas wielkie święto i podsumowanie całego roku pracy. Dwunasta edycja tych naszych dyplomów. Co się tutaj będzie działo, co zaprezentujemy, to już od tego najbliższego piątku będzie można zobaczyć. Staramy się okiełznać tę materię wzorniczą tak, by powstały fajne, ciekawe projekty, by to wszystko, co przez ten rok się rodziło, ujrzało tutaj światło dzienne i było naprawdę profesjonalnym produktem, gotowym do sprzedaży, gotowym do produkcji.
Miło mi poinformować, że komisja w składzie tu obecnym jednogłośnie uznała, że pani złożyła egzamin inżynierski z wynikiem bardzo dobry.
Moim projektem jest linia nadwozia samochodu sportowego. Wybrałem taki temat, ponieważ odkąd sięgam pamięcią interesowałem się samochodami, a tym bardziej stylistyką samochodów sportowych. Swoją przyszłość po studiach wiążę z projektowaniem samochodów, a także z grafiką komputerową i tworzeniem postaci do gier pod druk trzy D.
Moim tematem, moim projektem pracy inżynierskiej jest proteza do jazdy na rowerze. Dlaczego wybrałem taki projekt? No przede wszystkim jest to moja też taka ciekawość, jeśli chodzi o y, rodzaj niepełnosprawności, jak również y, jest to nowa sfera projektowa dla mnie jako projektanta, gdzie jakby wcześniej nie miałem takiego y, doświadczenia, dlatego chciałem się też sprawdzić. No i takim ostatnim elementem, który jeszcze wpłynął na wybór tego, a nie innego tematu, to jest moja pasja światem Star Wars i po prostu tam jest wiele takich mechanicznych różnych urządzeń, tak samo robotów i gdzieś chciałem jakoś coś takiego stworzyć, żeby w pewnym stopniu to połączyć.
Całe te nasze działania są skierowane dla tych młodych ludzi, którzy do nas przychodzą. Staramy spełniać się ich marzenia, staramy się nadać im jakąś taki realny byt, by po ukończeniu tego, tego naszego wzornictwa mogli no, bardzo fajnie wejść w ten rynek projektowy, dać sobie doskonale radę jako inżynierowie, bo jako jedyna uczelnia w Polsce dajemy nie licencjat, ale właśnie tytuł inżyniera.
Działanie wspieramy od lat. To nie jest pierwszy raz, kiedy bierzemy udział w tym, w, w tym konkursie czy, czy w tej wystawie. Muszę powiedzieć tak, dla nas bardzo ważne, dla PESY jest też wspieranie wszelkiego rodzaju form edukacji związanej z kreowaniem nowych rozwiązań, niekoniecznie technicznych. Bardzo dużą wagę przywiązujemy do estetyki, bardzo dużą wagę przywiązujemy do designu. Za każdym razem jest to, jest to nowe otwarcie. Widzimy, że jest bardzo duży, bardzo, bardzo duży udział takiego logicznego myślenia, myślenia bardzo szeroko. Nie tylko poprzez, poprzez formę, poprzez bryłę, poprzez kolor, ale przede wszystkim poprzez funkcjonalność tych propozycji, które tutaj widzimy. A prawie każda z tych prac wymagała głębokiego przemyślenia, powołania do życia nowego przedmiotu, nowej funkcjonalności. To jest, to jest myślę, najbardziej interesujące w tym.